Więc życzę tutaj dla mieszkańców Wilna i Wileńszczyzny, no najbardziej to takiego skupienia. Naprawdę ten rok ma być jeszcze bardziej może wymagający skupienia i gospodarczego, emocjonalnego, więc jak najbardziej starajmy się zachować kontakty z bliskimi, z rodziną, rozszerzyć te kontakty, bo nie jest nic tak pewnego w życiu, jak dobre kontakty społeczne. Co zaś do naszych rodaków w Polsce, no to bardzo bym pragnął i życzył, żeby jednak jeszcze bardziej zapanował u nich ten taki może pokój polityczny, bo jednak te rozdarcie społeczne, które obserwujemy, naprawdę czasami jest bolesne właśnie, kiedy na to patrzymy tutaj z Kresów. Więc dla nich i dla nas życzę większego zrozumienia, tolerancji, takiej rozumnej tolerancji, nie głupiej, liberalnej tolerancji, ale właśnie, żeby wartość, żeby szacunek, żeby właśnie to, co jest dla każdego z nas najważniejsze, te ogólnoludzkie wartości, jak również stabilność gospodarcza, żeby jak najbardziej gościła w naszych rodzinach i najbardziej służyła każdemu z nas. Dziękuję bardzo.